Byśmy próbowali wywiercić w nim otwór, byśmy wywiercili ten otwór trzydzieści dwa milimetry od krawędzi. A ile potrzebujemy wywiercić ten otwór? Ktoś pamięta? dziewięć i pół milimetra, tak? trzydzieści dwa odjąć dziewięć i pół milimetra. trzydzieści dwa odjąć dziewięć i pół milimetra. No stolarz powinien, powinien znać te, umieć takie, takie działania robić. Jest dwadzieścia dwa i pół milimetra, czyli wystarczy, że włożę sobie tutaj coś, co ma dwadzieścia dwa i pół milimetra. Jestem spozycjonowany na tych otworach, tak? Z drugiej strony wystarczy, że sobie zrobię coś to samo i zobaczcie, co tu się dzieje. Mam te dwa otwory. Przechodzę na drugą stronę. Mam te dwa otwory. Do góry nogami. Mam te dwa otwory, tak? Mam te dwa otwory. Zobaczcie, ile czasu trwało pozycjonowanie. Technologia Iskra to jest coś, co pozwala nam błyskawicznie pozycjonować otwór, czy na C N C, czy każdą inną wiertarką, wiercimy w tym samym czasie. Natomiast yy, chodzi o to, żeby jak najszybciej narzędzie znalazło się właśnie w tym miejscu, gdzie ma się znaleźć na materiale. Czyli teraz yy, wiertarką Iskra możemy to zrobić ręką, ręką, która jest du-, dużo szybsza od wszelkich manipulatorów, które, które są w maszynach C N C. Zobaczcie znowu. Raz. Jestem na drugiej stronie. Tak. Tutaj wiercę. Mam te cztery otwory, tak? Teraz co zrobić, żeby wywiercić na przykład yy, prowadniki? Czyli musimy wywiercić pierwszy, drugi, trzeci otwór. Na trzecim otworze. Czyli wystarczy, że włożymy sobie tutaj coś, co ma trzydzieści dwa milimetry. I już jesteś, mamy ustawione. I już. Od drugiej strony to samo. Trzeba, bardzo ważnym jest to, żeby w meblach wyłapać sobie symetryczność. Każdy mebel powinien być zrobiony symetrycznie. Jeżeli ten mebel sobie projekt, projektujemy i on jest symetryczny, to wtedy dwa razy mamy mniej ustawiania po prostu, y, sprzętu.
I ten element jest symetryczny, bo ma wieniec na, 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 na dole i na górze. Ale co zrobić na przykład, żeby ten wieniec podnieść? To po, po, powiedzmy, że to jest nasz cokół, tak? To jest nasz cokół. Czyli co zrobić, żeby wywiercić ten rząd otworów, tak, żeby tu mi się zmieścił cokół? Zobaczcie, tutaj wiercę na wieńcu, już mam cokół. Rozumiesz, no nie? Banalne, proste, proste jak budowa cepa, no nie? Aż, aż dziwne, że to jest wszystko takie proste. Ta sama sytuacja występuje na przykład, jeżeli na wieńcu górnym wiercimy przegrodę poziomą stałą, tak? Wystarczy, że tu włożymy półkę. Czyli odjeżdżamy wiertarką o grubość półki. Yy, przy takim wierceniu, aha, bo teraz, żeby od razu po prostu nam nie uciekło, yy, żeby zrobić, w ogóle po co jest technologia Iskra, nie? Po co jest technologia Iskra? Jest, technologia Iskra została stworzona do tego, żeby robić meble w technologii, znaczy z, z dokładnością do spakowania do paczki. Ludzie mówią, mnie nie potrzeba pakować do paczki. Nie, to nie chodzi o to, że ty musisz ten mebel spakować w paczkę. Ty masz go robić, powinieneś go robić tak, że ty możesz go spakować w paczkę, możesz go wysłać na drugi koniec świata i możesz go tak zrobić, powinieneś go tak zrobić, żeby laik był w stanie go skręcić. Czyli yy, żeby laik skręcił mebel, nie można zastosować lamelki, tylko można zastosować kołek, tak żeby ten laik, jeżeli tutaj włoży ten kołek z wieńca, włoży w bok, to żeby ten, ta, ten wieniec nie był przesunięty ani w, tu, w górę, ani w dół i żeby nie musiał go dopukiwać na przykład młotkiem. W tej chwili wasi starsi koledzy, koledzy z reguły robią te meble w ten sposób, jeżeli chcą zrobić oczywiście dokładniej, to robią te meble tak, że skręcają na wkręty, uciekają od kołków, no bo jeżeli on zakołkuje wieniec, zakołkuje bok, no to on już nie przesunie tego boku. No więc oni poszli na łatwiznę, idą na łatwiznę i skręcają meble na same albo samowkręty, albo na przykład same konfirmaty. No i wtedy mają możliwość jeszcze dopukać te meble i ustawić. Natomiast y, duże fabryki, jak robią meble, przejdźcie się po Ikei i zobaczcie sobie meble, tam są wszędzie marginesy.
Natomiast co zrobić, żeby nie było marginesów na meblach, żeby mieć kontrolę nad dokładnością tego mebla, nad ustawieniem wieńca w stosunku do boku? Trzeba się pozycjonować od zewnątrz wszystkimi elementami. Dlaczego się trzeba pozycjonować od zewnątrz? Bo jakbyśmy wzięli suwmiarkę i byśmy wzięli tutaj płyty meblowe, które leżą nawet u Was na warsztacie, to każda płyta będzie miała inną grubość. Mówi się o płyta osiemnastka. Płyta osiemnastka to jest po wyszlifowaniu płyta wiórowa. Natomiast w zależności od tego, co przykleją na tą płytę, czy papier, czy laminat, do tych osiemnastu milimetrów ileś tam dochodzi. Czyli płyta ma osiemnaście przecinek dwa, osiemnaście przecinek trzy, pod warunkiem, że na przykład ona nie jest składowana w wilgotnym magazynie. No bo wtedy jeszcze dochodzi ta wilgoć, yy, a zdarza się też tak, że ktoś na przykład ma wilgotną posadzkę, pali w warsztacie i płyta stoi oparta o ścianę, płyta z jednej strony ma inną grubość i z drugiej strony ma inną grubość. Czyli teraz jeżeli zaczniemy na przykład na maszynach, na wielowrzecionówkach starać się ucelować w środek płyty, to może się okazać, że płyta z jednej strony będzie wychodziła, a z drugiej nie będzie, a z drugiej się będzie chowała. Dlatego generalna zasada, jeżeli chcecie robić meble dokładne, jeżeli chcecie robić meble w wysokiej jakości, pozycjonujemy się zawsze od zewnątrz mebla. Co tu jeszcze można Wam powiedzieć? Aha, tutaj Wam pokazałem, jak wiercimy w płaszczyznach, tak? Płaszczyzna, no nie? A teraz może ktoś się ktoś po prostu by mi powiedział, jak wywiercić na tym stole w sztorcu. No bo w płaszczyźnie jest dużo łatwiejsze wiercenie. Można sobie tutaj czymś napisać, można zapunktować. No ale jak zapunktujecie na przykład na, na takiej krawędzi? Albo narysujecie coś ołówkiem na przykład. Nie ma możliwości, tak? No kto spróbuje ustawić ten stół do wiercenia w sztorcu? Odważysz się? Chodź.
Nie, chyba się nie odważę.
Co?
Chyba nie.
Nie?
Sam jestem ciekaw.
Albo dobra, zaczniemy jeszcze, jak już mówiłem o tym, jak już zacząłem mówić o tym wierceniu, zobaczcie, jeżeli tak postawię ten element i tak położę wiertarkę, tak? Yy, tu jeszcze powinienem popodkładać coś pod to, ale yy, powiedzmy, że w tej chwili jestem na tym poziomie wiercenia, prawda? Tak? Tu byłem na, na tym, przewróciłem wiertarkę i przewróciłem element, tak? Czyli jestem na tym poziomie wiercenia. Teraz, żeby wywiercić w sztorcu, muszę być na tym samym poziomie wiercenia, tak? No to wystarczy tylko zrobić coś takiego, że wypinam sobie to, Wpinam sobie gdzieś tutaj ten element. Stawiam sobie tak wiertarkę. No już wiesz, wiesz o co chodzi?
Chyba jeszcze nie do końca.
Proste, co? Sztorc.
Zastanawiało mnie to, do czego to jest właśnie. To jest, to jest srebrne
Czyli to jest po to, żeby zablokować, żeby nam, żebym nie musiał tego elementu trzymać. Natomiast tutaj wiercę. I zobaczcie, w jaki prosty sposób iskrą można wymienić kolejność wierteł. Czyli teraz koncern, ko, yy, koncern światowy Mafell, żeby tam wymienić kolejność wierteł w kołkarce, musicie wyjąć wiertła. Są różne firmy, gdzie musicie na przykład yy, no, przezbrajać maszynę, coś tam cudować, kombinować. Tutaj wystarczy przewrócić na drugą stronę, mamy kolejność wierteł. To samo wiercenie, tak jak tutaj, możemy zrobić. Aha, bo teraz yy, no tutaj są pytania. Są pytania, co zrobić, jak będę miał niedokładne, pocięte elementy. No bo teraz zobaczcie, na dobrą sprawę, jeżeli mam pocięte elementy, zaokleinowane elementy z hurtowni, tak, to mi nic więcej nie potrzeba oprócz iskry. Żeby zrobić meble turbo profesjonalne, meble w paczkę. No bo proces produkcji mebli polega na tym, żeby tak, wziąć płytę, pociąć ją, zaokleinować, powiercić, zapakować w paczkę, skręcić, zrobić z tymi meblami, co nam się podoba, tak? Nic więcej nie potrzeba. Czyli tak, płyta wiórowa, no z reguły z fabryki przychodzi w dużych elementach, tak? Żeby taką płytę przewieźć, musimy mieć taki samochód, tak? Żeby przywieźć do warsztatu, musimy kupić yy, maszynę do cięcia, tak? Yy, dobrze, żeby ta maszyna była, no, nie stara, niewypracowana i tak dalej, żeby nie wyrywała, żeby miała podcinać i tak dalej. No to taką maszynę no, trzeba trochę pieniędzy wydać. Natomiast możemy tą operację oddać do hurtowni. Czyli możemy pójść do hurtowni i sobie po prostu meble zamówić sobie płytę pociętą, ale mało tego, tą płytę możemy też zaokleinowaną, tak? Czyli nam odchodzi następny wydatek. W tej chwili mówię Wam, co zrobić na przykład po szkole, jakbyście chcieli sobie założyć działalność, zarabiać całkiem. No w tej chwili jeszcze się zarabia całkiem Godziwe pieniądze w zakładzie stolarza. Zresztą widzicie w Radomsku stolarze jakimi samochodami jeżdżą po prostu, robiąc meble w całości, no nie? Natomiast jeżeli mnie posłuchacie, będziecie mogli robić meble w paczki, czyli od razu Wam się zrobi dużo większy rynek zbytu. I teraz tak, czyli korzystamy z cięcia w hurtowni na początku, korzystamy z okleinowania w hurtowni, dostajemy elementy. Te elementy nie są duże, możemy je nawet samochodem osobowym przewieźć yy, lub przyczepką, powiercić u siebie yy, w garażu, nie potrzeba fazy, nie potrzeba nie wiadomo jakich wyciągów. No i skręcić te meble i mamy gotowy wyrób. Yy, Możecie sobie zobaczyć w internecie, tam jest na przykład człowiek pracuje w tej technologii i on robi dwadzieścia cztery otwory, czyli dokładnie taki element on robi w pięćdziesiąt dwie sekundy. Całą szafkę od początku do końca jesteśmy w stanie zrobić w tej technologii w około dziesięć minut. Czyli mamy elementy z hurtowni, yy, zaokleinowane po prostu, pocięte, dziesięć minut i mamy gotowy mebel. Możecie sobie pójść do hurtowni i na przykład zamówić, yy, zapytać się, ile kosztuje na przykład, ile kosztują elementy na meble, a ile kosztuje gotowy, gotowy mebel, a praktycznie cała inwestycja jaka jest, no to kawałek stołu, wiertarka. Yy, dobra, czyli mamy tutaj yy, może jakieś pytania są? Pytajcie się.
Ile kosztuje taki zestaw, jeżeli chodzi?
Yy, taki zestaw, yy, taki najpodstawowy, jeżeli człowiek myśli, to wystarczy yy, ta wiertarka.
Podstawowy choćby.
Czyli ona kosztuje dwa tysiące trzysta złotych brutto, natomiast w tej chwili, yy, w tej chwili mamy do tej wiertarki dodatkowo taki pozycjoner. Czyli, czyli co możemy tu zrobić z tym pozycjonerem?